Patrząc na pierwszy tydzień z drużyną Immortals, trzeba sobie śmiało powiedzieć, że EA naprawdę nie musi zrobić dużo, żeby druga drużyna była ciekawsza. Ponieważ szczerze, ten pierwszy tydzień z tą drużyną, z tym eventem to jest moim zdaniem totalny niewypał. Miało być tak jak w przypadku Golazo i tak jak w przypadku Trophy Titans, a wyszło zupełnie inaczej. Ten tydzień z tą drużyną był absolutnie obrzydliwy pod względem contentu, nawet jeżeli chodzi o drop tych kart z paczek. Także przejdźmy od razu do tego, co będzie w drugim tygodniu tego eventu. A więc tak wygląda ta drużyna, która ma się pojawić, natomiast nie są to oficjalne statystyki tych kart. Kilka z nich już zostało zlikowanych, ale do tego oczywiście przejdziemy zaraz. Natomiast takie nazwiska mniej więcej mają się pojawić. Będzie Pele, Eusebio, Buffon, Mia Hamm, Matthäus, Zico, Maldini, Rooney, Smith, Abili, Jairzinho, Mascherano, Del Piero, Beasley, Hernandez, Matthäus, Smith w wersji Baby, Rooney, Zambrotta oraz oczywiście Beasley w tej słabszej wersji. Czy ta druga drużyna na papierze wygląda lepiej? Oczywiście, że tak. Dobrze, proszę Państwa, jeżeli chodzi o SBC, to naprawdę będzie ciekawie, ponieważ jak widzicie, Asy tutaj zapowiedział kilka pewniaczków, które mają się pojawić, czyli Eusebio Baby SBC i to jest jego oficjalna karta, tak będzie Eusebio Baby wyglądał w SBC, także wygląda całkiem nieźle, czy oficjalne zdjęcie nie wiem, ale byłoby naprawdę niezłe, jakby takie było. Oprócz tego ma się pojawić Maldini Baby, tylko że tutaj jeszcze nie ma, jakby wiecie, oficjalnej karty. Ponadto ma być jeszcze jedno SBC o Włocha, ale na moment, kiedy to nagrywam, już jest on zlikowany, ponieważ jest to oczywiście Baresi, który tak wygląda oficjalnie. Dobra, i oprócz tego w SBC ma się pojawić również Sawa i tak wygląda jej oficjalna karta, czyli ma długie podanie, save, który jest taki o i tiki take. To może, jeżeli nie będzie droga, to będzie topowym SBC i fajnie było, jakby jeszcze miała SPD pozycję. No i oprócz tego w SBC ma się pojawić Royce Flashback i z tego, co mi się wydaje, to jest oficjalna karta jego, także też fajna karta. No i oczywiście Marcos Alonso Flashback SBC, ale czy to będzie jakieś SBC, które będzie grzało, nie wiadomo, jak go wycenią i jakie mu dadzą statystyki i playstyle. Jak to się będzie zgadzało, to kto wie, może ten Marcos Alonso będzie całkiem niezły. Dobrze, wcześniej Wam pokazałem team, teraz pora Wam pokazać oficjalne karty i to jest oficjalna karta Mia Hamm. Będzie miała save, który dla mnie jest troszeczkę useless, ale będzie miała rakietę i power shota, który też jest moim zdaniem useless. Natomiast karta, no myślę, że mimo wszystko będzie topowa, Mia Hamm w gierce jest super, zboostowana Mia Hamm na pewno będzie ekstra. Oficjalna karta Zico, podanie z trójkątem R1 i oczywiście stały fragment na plusie, tylko że w SBC podobno ma się pojawić jego ikona Baby, przynajmniej tak tutaj ludzie piszą w komentarzach pod postem ze zlikowanym Zico. Natomiast kto wie, bo to wiecie, piszą ludzie, to nie jest, że ktoś to potwierdził. Jakby ten Zico był w SBC, to by było SBC, które z chęcią bym zrobił, bo Zico w gierce jest dla mnie fajny i przyjemny do gierki. Idąc dalej, oficjalny Lothar Matthäus, no i nawet ten na SO wygląda spoko, no ale ten oczywiście na SPK-u topowa karta. Podanie górą, mocne podanie i haczyk, no fajnie by było, jakby wpadł. Następnie mamy Beasleya, Czy karta kogoś grzeje? Nie wiem. Ten na lewej obronie może być w sumie spoko pod jakieś linki do Messiego czy Suareza. No i ostatnią zlikowaną kartą jest karta Hernandeza, której nie było na grafice, którą pokazał FUT Sheriff. Natomiast tak ten Hernandez ma się prezentować. Dla mnie troszeczkę ikona zapomniana. No i powiem wam, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o drugi tydzień Immortalsów. Na ten moment, kiedy to nagrywam, nie pojawiło się więcej oficjalnych kart. Natomiast kto wie, SBC mają być całkiem niezłe. Fajnie, jakby dali jeszcze jakieś paczki do grindu, bo jeżeli chodzi o taki tak zwany menu grind, to obecnie nie istnieje. Także to by było coś, co musieliby poprawić moim zdaniem, żeby, wiecie, przywrócić nawet takie zainteresowanie gierką, bo szczerze mówiąc, no czuć, że ono spada i EA musi troszeczkę ratować, albo właśnie w drugą stronę pójdą, na razie sobie odpuszczą i dopiero przycisną na event Team of the Season, który jest już za chyba 2 tygodnie. Także to też jest w sumie taktyka, której możemy się spodziewać po nich. Dobra, teraz zapraszam Was do odcinka z Ultimate Team, gdzie ułożyłem skład Manchesteru United na to FUT Champions, bo oczywiście taki klub wylosowałem. I przy okazji tam zobaczyliśmy, co wyszło o godzinie 19. O, Leny Yoro jest jeszcze, spoko, mamy Mainoo i Diogo Dalota. Ej, nie jest źle, podstawa składu całkiem spoko. Teraz tak, przejdźmy do uzupełnienia obrony i tutaj damy Sztama. Jeżeli chodzi o no kurde, to teraz tak, no Bruno by się przydał na to SPO, trzeba, dobry sezon ma, kieruje United, więc dajmy go z szacunku. Zresztą dobrze mi się grało jego kartą. No to może tego Casemiro zrobimy. On mówi, on do składu Realu też mi się przyda, nie? Wiem, że ma mało równowagi, ale on ma być defensywnym. Róbmy, mówię, do składu Realu też mi się przyda. No i bramkarz Van der Sar, nie? Chyba że jest jakiś inny jeszcze ciekawy. De Gea jest! Ej, może Dawida De Gea sobie kupię. A, dobra, mamy 19, proszę państwa. Mamy godzinę 19, zobaczmy. Co takiego w SBC dzisiaj? Zrobimy sobie dzisiaj jeszcze pika tego. Może akurat trafimy coś fajnego, co nam pomoże ze składem United. Ej, oj, to jeszcze zrobię. Może tutaj wpadniemy przed Wan Bissaka, nie? Którego nie ma na rynku. Jest paczka 100 piłkarzy. Ej, dobra paczka. 50 złotych kart i 10 razy 8, 4, jedna karta 8, 5. Ej, dobra paka. A jakie wymagania? Chyba spoko. 8, 5 i 8, 3. Ej, spoko. Fajna paczka. Oj, gdzie ona jest? No, w każdym razie widzieliśmy ją. Dobra, dobra paka. Wyszedł jakiś zawodnik dzisiaj? Nie, nie wyszedł dzisiaj, nie? Ej, dzisiaj serio? Ej, żaden zawodnik nie wyszedł, nie? No dobra, czyli tylko ta paczka 100 zawodników, co akurat jest spoko, ale no, nie przyda mi się raczej. Znaczy, nie dzisiaj, jutro mi się przyda. Jutro tak, dzisiaj nie. Nie, nie ma Ewo. Nie ma Ewo. Ej, co to? Ale content obrzydliwy, Boże. Dzisiaj jest log in and log out, nie? Mam nagrodę za... Nie, nagrodę za Rivals na jutro. Okej, czyli jednak musiałem odebrać nagrodę za elitarną. Bo trzeba meczyk jeden wygrać, kurde, żeby kwali mieć. Ja pierdzielę, ale jaja. Ale dobra, i tak to na jutro już zostawiam. Dobra, mamy party picka w takim razie zrobiony party pick za resztki fodderu. Dobra, zobaczmy, czy będzie coś, co wzmocni nasz składzik United. Uwaga, jakiś Rashford, coś takiego, uwaga.
Kurde, no dobrze, Neymar! I tu jeszcze 99. No witam, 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 Neymarek. Ile ty kosztujesz? 700 tysięcy, nie no nie. Ej, a może Neymar do składu United, co? Tak, żeby sobie jeszcze pograć chwilę nim. Szczerze, mam teraz nadzieję, że nie wypadnie nikt, kto, wiecie, byłby do składu United, nie? No i nie wypadł, ale ten Hitzabi też spoko. No witam Neymara Juniora, proszę państwa. Kosmos. Szkoda, że ma mało ról, ale to wiadomo, karta z grudnia. O Boże, i teraz wracamy do szukania lewego obrońcy, no nie. No, <laughs> troszeczkę powiem wam. Znaczy inaczej, nie wygląda aż tak tragicznie ten skład, ale no brak bocznych obrońców to jest dla mnie jakiś hit, nie? Dobra, to gramy w takim razie w Rivalsach jeden meczyk, który trzeba... Nawet nie wiem w sumie ile jest punktów za przegraną w elitarnej, ale musimy mieć punkty do kwali, nie? A, to jest ty, ja myślałem, że to jakaś Ewo... Jezus Maria, co to jest za skład? Kolego, ty widzisz, czym gram? Cristiano prowadź. Dobra, numerki jeszcze spieprzyłem. Brawo, Van der... Jeszcze gościu zielonkuje. No to, panowie, to chyba będzie meczek na dogranie. Zobaczymy, ile punktów dostaniemy za... Dobrze, że jest Jaap Stam na obronie, nie? To jest jedyne moje... W sumie ten składzik ma mocne punkty, tak szczerze. Bruno Fernandes w środku pola to jest mocny punkt. Cristiano na ataku to jest mocny punkt. Jaap Stam to jest mocny punkt. To nie są złe karty, nie? Tylko że taki... No ma braki ten skład. Środek pola na razie jest tragiczny. Oprócz tego oczywiście Bruno. Chodzi mi bardziej o ten defensywny środek pola. Szkoda, w sumie szczerze Scholesa bym sobie przygarnął teraz. Tego co na RTG. O, czerwona będzie, ty, bo zatrzymało akcję. Dobrze, dobrze, dobrze. Hansen z czerwoną kartką na start. No musi być czerwona, no bo by akcji, no i super. Ej, dobra, to może gościu sami daje nadzieję, nie? Aha, i wyszedł. I to jeszcze wyszedł przez gierkę, nie? W sensie, o tak, przez menu. I tutaj zamknął. I wtedy podobno ja nie dostaję winka. Ale frajerzyna, nie? Widział, jakim składem gram. To jest naprawdę już bycie taką fają ludzką, no. Ale dostałem 200 punktów. Nie, to ja już nie wiem, ale dostałem 200 i mogę kwali zagrać teraz. <laughs> Ej, to nie kumam, ale wina nie dostałem. Ale 200 punktów do kwali dostałem, czyli możemy grać kwali. Okej, czyli tym składem przeszliśmy zdobyliśmy punkty w lidze elitarnej i możemy zagrać kwali. Dobra, zobaczmy, składzik rywala. Iker, Sztamik, Vidic. Ej, myślałem, że on też gra składem. Ej, w sumie no całkiem jest to skład United, jest Ugarte, nie? Oj, uwaga, dawaj Matthijs de Ligt. Dobrze. Nie no, środek obrony akurat jest jednym z najlepszych elementów tego zespołu. I Amad Diallo, a i się przesunął skurczybyk. Oj, a właśnie, zobaczymy jak ten Leny... Jestem ciekawy tego Lenego Joro przez całą ligę weekendową. Jak on się będzie mi spisywał bez roli w ogóle. No kurde, ale co ja zrobiłem w ogóle? Ej, jestem jakiś... Na razie nie mam zimnej krwi, jeszcze się nie rozgrzałem, nie?
Bruno? Nie ma, Casillas. Kurczę, powiem wam, ciężary, ciężary na razie. No, powiem wam tak, ten weekend, jak w poprzednim tygodniu nastawiałem się na 9 winów, tak teraz myślę, że jak zrobimy 8, to będzie dobrze. <laughs> Bo ten skład jest naprawdę na razie cieniutki. Może jakaś ewolucja wyjdzie czy coś, ale no nie gra się tym dobrze po prostu, tym składem. Ładnie Bruno, super, 1-0. Oj. Dobrze, dobrze, ładnie Casemiro. Nie. O Boże, 1-1. Kurde, no nie, no fatalnie mi się gra tym składem na razie, nie? No niesamowicie gównianie się gra. Ale to United nie dość, że w tym sezonie słabe, to kurna w FIFA też karty ich nie dowożą. Dobrze, że ja mam Evo Sztama w ogóle, nie? Ale obrzydliwie to wygląda. Strasznie mi się słabo gra, w ogóle nie czuję żadnej mocy w tym składzie, nie? No dobrze, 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 no. No ale co mam mówić, że mi się dobrze gra, jak przegrywam z gościem, z którego bym opierdzielił z 7-0? Diallo? Przecież to jest w miarę świeża karta, nie? A on jest obrzydliwy, absolutnie obrzydliwie mi się nim gra. Fatalny jest po prostu. A, Nwanierim. Nim mi się gra jak Nwanierim, nie? Obrzydliwie. To jest dobre dla naszego całego futbolu. Nie, no ten sztam. Jego obrona mnie tak gasi. Brakuje mi takiego Scholesa tutaj. Ej, naprawdę brakuje mi tego Scholesa po Evo, co ja mam na RTG. No jak? <laughs> Jeszcze sztam mój dał dupę, niesamowite to jest. Żartowałem. I dobra, Diallo, chociaż on strzelił 4-2. I Garnacho, pięknie, 4-3. Cristiano! Jest, dobra, i wróciliśmy do tego meczu, 4-4, nie? Niesamowite to jest. Aj, i strzelił Zola. I Cristiano, pięknie, pięknie, 5-5. Dobra, zaczęło to jakoś chodzić. Dobra, Neymar. Aj, ale ten Neymar coś czuję, że niedługo może do Evo pasować, nie? On ma 91 overalla, tylko że on ma 99 driblingów w sumie, nie? To jest problem. Aj, strzelił mi. Sonaldo. Spalony, chyba nie. Chyba spieprzyłem w obronie strasznie. A gościu tutaj, co on zrobił w ogóle? Czemu on nie lobował? Dobra, mamy lasta w takim razie. Kto to dogonił mnie? Bowie? Tego się spodziewałem, bo przegrywaliśmy chyba 4-1, nie? Ale udało się wrócić i ostatecznie przegrać, szkoda. Uwaga, uwaga. Iker Casillas, Upamecano, Saliba, Davis, Charlton, Robercik, Lewandowski, Nedved, Diallo na spokojnie. Karny. No i super, no to Cristiano raczej z palcem w dupie to wykorzysta. Tak w jego stylu, mocno w lewy dół, nie? Może być od słupka w lewo, okej, jest 1-0. Cristiano, no i pięknie, 2-0, no i Cristiano gotuje, z opaską kapitana. O kurde. Sir Bobby Charlton, no Charlton by się przydał, nie? Szczególnie ten w wersji Future Stars. No i strzela, kurde, 2-1.
I Cristiano. Hat-trick, hat-trick 10 minut, proszę państwa, brawo. Po tej Evo to już w ogóle. No i Cristiano, mówiłem, on będzie mnie kierował w ataku i na to liczymy jak najdłużej. I Robercik? Nie no dobra, nie wiem, ten De Gea to nie, jednak, może jednak będziemy zmieniać na jakiegoś Van der Sara, nie? Dobrze, Cristiano? No i pięknie, piąty jego gol, 5-2. I lewy. Kurde, jednak wiem, czemu gościu nie wychodzi, bo on ciągle wierzy, bo mój De Gea chyba 3 strzały na bramkę przyjął i 3 gole niestety. Jezu, ale ej, dobra, powiem wam szczerze, gra składem United mnie strasznie męczy. Nie daje mi granie tym składem satysfakcji. Ja się bardziej męczę niż dobrze bawię. Nie wiem, czy jednak nie anuluję tego challenge'u i wylosuję może inny skład, bo to jest męczarnia po prostu. Zero przyjemności z gierki. Jak jeszcze składem Barcy mi się w miarę fajnie grało, tak składem United gra mi się po prostu obrzydliwie. Nawet jak teraz, wiecie, teraz wygrywam 5-3, to to nie jest taki pewny winek. To nie jest taki winek, który przyszedł... Znaczy, też nie chodzi mi o to, żeby to było wszystko łatwe. To, że wygrywam i strzelam gole, nie daje mi satysfakcji jakiejkolwiek. Mam po prostu za słaby skład United, uważam, na to, żeby mi się dobrze grało na tym etapie gierki, nie? Plus braki w bocznych obrońcach są strasznie wyczuwalne, nie? I w sumie tak jak w prawdziwym życiu, Ronaldo kieruje zespół, nie? Jak ja bym tutaj Ronaldo wyrzucił z zespołu, to przecież tutaj już by nic nie było, nie? I ten De Gea, który na 4 strzały 4 wpuścił, to jest niesamowite, nie? No jakoś tak widzicie, nawet nikt nie specjalnie chce tutaj do akcji wychodzić. To jest najgorsze, nikt nie chce nawet do akcji tutaj się pokazywać. A gram to dosłownie tą samą taktyką, co grałem składem Barcy, a tam to jakoś fajniej chodziło, no. No nie, no to jest każdy gaszany, ten Diallo, którego kupiłem, to jest największy, najgorszy zakup chyba. Tym Garnacho za stoka gra mi się lepiej niż tym Diallo, nie? Strzeliłem nim jednego powershota i tyle. O. No i <laughs> gościu trzy razy, czwarty raz mu piłkę odbieram, nie? W jednej akcji. No to musiał być gol. Pierwszy odbiór? Nie ma. Drugi odbiór? Nie ma. Trzeci odbiór? Nie ma. Czwarty odbiór? Nie ma. Piąty odbiór? Nie ma. <laughs> 5 odbiorów w jednej akcji, nie? Dobrze, Cristiano Ronaldo. No to jest jedyny gościu, który naprawdę chce tutaj wygrać, nie? I środek. Dobrze, dobrze, brawo Cristiano. A, no ta. Dobra, i Garnacho. Dobra, dokończyliśmy dzieła. I Cristiano, dobra, mamy to. Jednak 8-4 wygrywamy. Nie wiem, co gościu zmienił, ale coś chyba zmienił, nie? O, dobra, paczka ze stoma piłkarzami. Stoma. Kto to idzie? LP, Anglia? Demirowicz, okej. Pytanie, czy w środku jakaś ikonka będzie, zobaczmy. Ona na końcu, nie? O, to troszeczkę trzeba przelecieć. Nie ma. Składzik, składzik rywala. Alisson, okej, Maguire, Gabriel, Trencik, Pichon, Vialli, taki... Kurde, ale gościu widzę, że gościu ogólnie nieźle się rusza, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, no. Na to, co zobaczyłem jak na razie. O, De Gea, ty, pierwsza jego dobra obrona, nie? Naprawdę, to było zajebiste.
I pięknie, 1-0. I Garnacho, dobra, dobra, dobra. Piszą. I strzeliła. Cristiano, nie no to jest perfekcja, to jest piłkarska perfekcja, to jest pierdzielony GOAT, nie? I Cristiano znowu patelnię wykłada, brawo, brawo, 4-1, chyba mamy to. Mamy, proszę państwa, już nie musimy się męczyć, nie? <laughs> Nie trzeba się już męczyć, mamy kwali, ale ostatni meczyk sobie zostawię chyba na... W sumie ostatnie dwa mecze, na jutro na 19.